Don't pay no mind to the demons, they fill you with fear. The trouble it might drag you down. If you get lost, you can always be found. Just know you're not alone. 'Cause I'm gonna make this place your home.
Siemanko debeściaki, z tej strony Bora, witam was w kolejnym 13. odcinku z gierki Cities Skylines Texas. Dawno nie było odcinka, a ja to chcę nagrać nadal, nagrywać, więc oto i odcinek numer 13. Zobaczmy, co w tym mieście tutaj mamy, bo ja tutaj troszeczkę już pozapominałem w ogóle, jak się w to gra. Nie grałem w tą grę od połowy listopada, więc trochę czasu jednak minęło, prawda? Tu miałem port. Tutaj wiem, że miałem coś ze ściekami, ze śmietnikiem właśnie. Tu gdzieś na środku, z tego co pamiętam, był uniwersytet gdzieś. Tutaj. Dokładnie tak. Jest dużo nowych widzów, więc witam. Tej gry chyba jeszcze nie widzieliście. Ale pewnie wiecie, że chodzi w niej o budowanie jak najlepszego miasta. I takie też próbuję zrobić. Dobra, Hanysowo. Zejdźmy sobie do Hanysowa. Aha. Tak nie mogę, tylko tak. Dobra, dajmy tutaj ten pasek. Jak tam przestępczość? A, 13% wskaźnik przestępczości nie jest źle, policja i tu jest. A korki, albo zadowolenie. O, jest spoko w miarę. W rejonach handlowych 71% to by się przydało poprawić. A, korki są, no ale korki będą zawsze i wszędzie, także... Cholera, to mnie coś martwi. Patrzcie, autostrada, droga szybkiego ruchu, autostrada... Wleką się jak żółwie, no. Nie teges, nie takie to powinno być. Aha, bo tu jeszcze mam jedną taką... Oksywię, właśnie, dokładnie, oksywię. Tutaj w tym tunelu czekają podziemnym. I to dość spora kolejka tam się tworzy. Tu mam te tereny wiejskie, wilkowyje. <laughs> Okej, przydałoby się coś pobudować.
Tu są te takie miejscówki fajne dla ludzi spragnionych ciszy i spokoju. Co to jest ten tweet? Nie, co to jest? Sklep, brak wystarczającej ilości towarów na sprzedaż. No jak to możliwe? A jak tutaj zadowolenie? No tutaj jest w miarę fajnie. Właśnie przez to, że te chłopki wtedy stawiałem, nie? Korków nie ma. 35 euro dolarów za metr kwadratowy. Ale ja jeszcze chciałem sprawdzić jakąś jedną rzecz, tylko już teraz nie pamiętam, co ja to chciałem sprawdzić. Prąd mają i to w dużej ilości. Produkcja energii jest dwa razy większa niż zapotrzebowanie. Uzdatnianie ścieków trzeba im zaraz tutaj pyknąć. No hałas jest, ale głównie od tej autostrady, od sklepów. Tutaj przestępczości praktycznie nie ma, prawie nie występuje, więc gitara. No okej, może dołóżmy im tutaj jednak faktycznie jeszcze jedną oczyszczalnię ścieków. Gdzie to było? Tutaj najprawdopodobniej. Damy radę? No jak nie damy rady, jak damy radę? Prąd tu mają, więc jest spoko. Zaraz się to podłączy, to to sprawdzimy. Okej, działa. Uzdatnianie ścieków wskoczyło wyżej, spoko. Dobra, budujmy coś. Tutaj mieliśmy tę ulicę pobudowane. Jak to miasto główne się w ogóle nazywa? A, nie nazywa się jeszcze. No właśnie, debeściaki. Pomysły piszcie w komentarzach pod spodem, jak to można nazwać. Chciałbym jeszcze ruch autobusowy zobaczyć. Oraz metro. Tu jest jedna linia autobusowa, ale działa również metro. Tutaj nie, po tych dwóch jeszcze właśnie nie. Ani autobus tutaj nie dojeżdża, ludzie muszą z buta łazić. Ale spoko, damy radę. Tu jest ta fasolka nasza chicagowska. Okej, to zbudujemy sobie tutaj drogi. Tylko które, tak sobie teraz myślę, które. O, te podwójne chyba wystarczą, nie? Te... No, chyba tak. Fikers. Fikers. A dobra, czemu nie? Może być tak.
Okej, tutaj sobie coś wybudujemy. Potrzebują więcej mieszkalnych budynków, sklepów, fabryk ciutkę mniej. Jak to mamy ustawione tutaj? Na dole tutaj są budynki te zagęszczone, mieszkalne. Tutaj są duże sklepy, biurowce. Może te gęste mieszkalne bym tu pobudował teraz, tak sobie myślę. Tylko tutaj to wykasujemy, te dwa. O, tak to będzie wyglądało. Mają tutaj wodę w ogóle? Mają, także jest gitara. Prąd zaczną za chwilę tutaj mieć dostarczany również. Czyli co, tutaj po środku gęsty sklep, nie? O, no tak to zrobimy. Tak sobie myślę. Tutaj gęste sklepy, tutaj też. Tutaj też i tutaj też, a tamte mniejsze, nie? Tak, zgadza się, tak to trzeba zrobić. Jakieś budki chociaż z hamburgerami niech powstaną. No i tak to będzie wyglądało. Tutaj z tymi towarami jest kłopot, jak widzę znowuż. No ale przecież fabryki działają. Ale to ładnie oświetlone. Ulala. Podoba mi się to. Bardzo mi się to podoba. Plus 10 tysięcy już tygodniowo wpada. 31 tysięcy ludzi jest. Trzeba będzie ten budżet już w kolejnym odcinku odblokować. Jak będzie minus? Trudno, będzie minus. Zobaczmy jeszcze, jak tam ze śmieciami. No lekki problem jest. Nie ukrywajmy. Tu jest duży szpital, tam jest klinika. Tu by się gdzieś przydało pyknąć klinikę również. I chyba ją teraz pyknę, klinikę zwykłą taką jakąś, ale może coś lepszego? 90 tysięcy, a szpital kosztuje 65. Pokémon Center, no na pewno nie. Tam damy klinikę również jeszcze jedną. Teraz tak, Fire. No właśnie, tutaj też by im się przydało gdzieś straż umiejscowić. I to zdecydowanie tak. Tu im damy strażaków. Tylko jakąś taką małą remizę, nie?
No, taka starczy. Tu się nie da, da się. Będzie to w ogóle miało jakiś wygląd? A, nie jest najgorzej, dobra, może być. Prąd mają, spoko. No widzicie, od razu to jakoś kolor zmieniło z czerwonego. A nie to, to. Tu by się przydało kolejną straż gdzieś pierdyknąć. Może taką nieco większą. Tak sobie myślę. Dobra, policaja. Też mają tylko dwa komisariaty. Tutaj też by się przydał komisariat gdzieś. No, tutaj go damy. Tylko gdzie tu jest ten mały posterunek policji? Tutaj. I dałbym go również gdzieś tutaj. Tylko zastanawiam się, czy nie ten większy. Dobra, wmontowałem tutaj ten większy komisariat policji. Jak tam z tym leczeniem i z pożarnictwem. No, za wiele mi to nie dało, jak widzicie, tu by się przydał jeszcze jeden posterunek straży. No dobra, damy. Damy taki. Tego jeszcze chyba nie mam nigdzie postawionego. A to bardziej tak wygląda jak ta u nas w Bielsku straż. Okej, teraz powinna być gitara. No w miarę. Ale już to jest wydajniejsze. Dobra, jak tam szkolnictwo. Oj, coś lipa. Ale chwila. Uniwersytet jest tylko jeden tam. A to są szkoły podstawowe. Są trzy tylko. Ale czy ja wiem, czy to mało? Szkoły średnie dwie. Tak zostawiamy. Tego na razie nie ruszamy. Tak zostaje. Jak tu pobudowali się już? O, coś tutaj się buduje. Może by im to jakąś tą atrakcję jeszcze dać. Co to jest? Atrakcja? Ciekawe. Kafe 3x4. Tu im kafe można pierdyknąć gdzieś. O. Nawet w miarę to powinni być zadowoleni bardziej z tego.
BBQ, myślałem, że to ten KFC. Okej. Fabryk byśmy mogli im tam dorobić trochę, nie? Ale fabryki przy fabrykach, tutaj. No tak, zdecydowanie domagają się. A właśnie, jak tutaj z tymi? Może bym tutaj im też pierdyknął gdzieś klinikę jedną chociaż, nie? No czemu nie? Klinikę im tutaj damy. Straż raczej mają, i to, ale to jest mała. Ta ma 15 wozów strażackich, remisa ma 6. Damy im to. I damy im jeszcze policaja, bo nie wiem, czy mają. Mają, ale też mały. Military, <laughs> baza militarna. Nie damy im takiego policaja. Już to powinno być wszystko dużo, dużo lepiej zorganizowane w tym momencie. Teraz chwila. Tu mam atomówkę. Tu mam solary, śmieciory. Wszystko mi wzrasta. Fajnie, podoba mi się. Tu na co będzie miejsce? Na recykling. Aha, no dobra. To im pierdykniemy tu jeszcze z 2 kwartały ulic i do tego fabryki. A może nawet 3. Te kliki, które słyszycie, klik, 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 to jest wszystko to, że o poziom wyżej wzrastają moje budynki. Dobra, dzień nastał, mają tutaj wodę, mają. Prąd dostaną zaraz, to nie problem. Czyli potrzebują sklepów. Może tutaj im jakieś sklepy też pierdyknę. Co wy na to? Co myślicie o tym? Myślę, że to nie głupi pomysł. Damy im tutaj trochę sklepów. Niewiele, troszkę. O tak. Może to coś da na tym Hanysowie, żeby przychodzili i kupowali również. Ale tu pracowników brakuje. Czyli co, są za bardzo wyedukowani. Status spalania. Wykorzystanie wysypisk 27. No dobra, trzeba robić spalarnie kolejne. I to tak w miarę szybko. Raz, dwa, trzy.
Myślę, że 3 starczą. No zaraz się to okaże. Czy starczą, czy nie. Kurde, jak odblokuję budżet, to będzie przelipa. Tyle pieniędzy będę tracił, że to jest masakra. O, pięknie. Status spalania już dobrze. No i tutaj zapotrzebowanie na sklepy tylko nam zostały w tej chwili, także musimy budować sklepy, ale zaś towarów nie mają na zbyciu, no <laughs> haha. A tutaj na Oksywiu, jak tutaj się sprawa ma? Może tutaj by jakieś sklepy pobudować jeszcze? Nie, ale to Oksywie tak fajnie wygląda, kurde, nie chcę go niszczyć. Ono mi się bardzo podoba. Może tutaj zrobić poniżej jeszcze jedną taką dzielnię. No właśnie. I jakąś ją połączyć. To nie jest głupi pomysł, zaraz to sprawdzę. Gdzie to było? Chyba gdzieś na końcu, o ile dobrze pamiętam. Albo na początku. No, chyba raczej ta druga możliwość, czyli na początku. Nie, to było to? Tak, to jest chyba to, nie? Tak. Dobra, to postawimy. Tutaj gdzieś dalej, a potem to połączymy jakoś, fajnie. Postaramy się przynajmniej. Tak. Nie mogę tego spierdzielić, bo jak to spierdzielę, to to spierdzielę. Tak jest dobrze? No nie jest dobrze. No zdecydowanie nie jest dobrze. Dobra, buldożer. Wszystko niszczymy. Okej, ale to chyba trzeba poszerzać te drogi, prawda? Tak jest. No właśnie. Czyli zróbmy sobie to inaczej teraz. Na tym jednym kawałku. Tak. I piszcie nazwę na tą nową dzielnicę. Jak tamta jest Oksywia, to na tą też piszcie. Gdzie te drogi się poprawiało? Bo teraz już nie pamiętam. Cholera jasna. Tutaj, nie? Tak jest. Mam pomysła po prostu. To zrobić, żeby to było w miarę tak samo. I w miarę równo oczywiście. I te wewnętrzne już zostają takie same, tak?
Nie. Tak, jednokierunkowe. Tylko je połączyć muszę, okej. Czyli ta dróżka. O, w ten sposób trzeba połączyć. Tak jest. Ale ja tu chyba jeszcze coś innego wtedy robiłem. Nie wydaje mi się, że tylko tak, bo one były chyba jeszcze jakoś inaczej łączone. Nie. Tak się to właśnie odbywało, więc okej. Dobra, i teraz mam takiego pomysłu, że to przedłużę o kilka. Tutaj jedno trzeba skasować. O. I tutaj nałożymy znowu to. W ten oto sposób, ale to jeszcze damy troszeczkę dalej. I teraz zrobimy to nałożenie. Tak, i teraz mi to pasuje jak tralala. Teraz te drogi znowu pozmieniamy. Voila. Te też. Nie, tamto nie. No dobra, jak już tam jedna taka jest, to już niech będzie. I te drogi tylko muszę jeszcze połączyć. No okej, i tak to będzie wyglądało. Tylko trzeba zrobić na 4 to właśnie. Więc wróćmy sobie znowu tutaj tak. Tak. No właśnie. Co ja to zrobiłem? What the fuck? Co tu się dzieje? O. Dobra, zmieniamy te drogi. I co, wymyśliliście już nazwę na tą nową dzielnicę? No to czemu nie wymyśliliście? Ty, ej, a czemu ty nie napisałeś jeszcze w komentarzu nazwy na tą dzielnicę? Czekam. <laughs> Okej, drogi zaraz będą zakończone. Tak to ma być? Aha, tu jeszcze połączenie. Tu też. Chociaż nie wiem, czy tam też tak zrobiłem. Nie, tam było to wykasowane, no bo... Co? Nie, tutaj to całe wykasowałem i dlatego to tak lepiej było. No dobra, ale to w tym momencie będzie tak wyglądało akurat na tej dzielni, żeby nie było tak samo, nie? Okej. No i kolejna dzielnica fajnie gotowa. Tutaj trzeba ją tylko jakoś połączyć z oksywiem. Choroba. No i tu jest teraz problem, to mnie boli. Ho, ho, ho. Zrobimy to tak. Tak. Jakby to zrobić, żeby to fajnie było. No tak to zrobię, no co mam zrobić? Musi być tak, nie może być inaczej. Trzeba pokasować jeszcze kilka rzeczy. Jak na przykład to, to, to i to. I to, i to, i to. A tam się coś pobuduje, więc nie będzie źle. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem, wydaje mi się, że jednak nie, ale cóż. <clears throat> Połączmy sobie to jeszcze tutaj jedno z drugim. Z tej strony również. I połączymy to jakoś, w jakiś sposób tutaj z tą główną drogą ekspresową. Tylko przydałoby się to połączyć w jakiś taki fajny sposób. A więc prawdopodobnie podziemny. Czyli musiałby być z ekspresówki zjazd tutaj w dół. Ale podziemny. Co jest? Jak to się robiło? Aha. Nie, nie wiem. Aha. Dobra, już wiem. <coughs> Okej. I tutaj teraz wyżej.
A to doprowadzilibyśmy sobie w ten sposób, tak? Czy nie tak? Dobra, powiedzmy, że tak. Ale tutaj jest tylko wyjazd teraz. Znaczy wjazd do miasta. A wyjazd z miasta jakbyśmy zrobili? To nie może być tak, to jest źle. To musi być z tej strony wyjazd. Tu jest wjazd na pewno? Tak. A tu będzie wyjazd. Tylko muszę to jakoś pokombinować. O! I to będzie w ten sposób rozegrane. Będą mogli od razu zakręcać, wjeżdżać do miasta, wyjeżdżać z miasta. Na ekspresówkę. Super to zrobiłem, bardzo mi to pasuje. Tralala, żeby tylko korki się tutaj nie tworzyły. To będzie fajnie. No i super, tutaj też będą mogli mieć wyjazd przecież. Tam również, tylko żeby te korki nie powstawały. To mnie nieco teraz martwi, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. No cóż, w tym odcinku to by było chyba na tyle, debeściaki. Tu mają cmentarz. Tu prąd mają dociągnięty. Czekajcie, zrobimy im tutaj jeszcze od razu ruły z wodą. Żeby nie było, że potem ruł nie mają. No, pięknie i woda już płynie. I tu jeszcze jedna ruła. I gitarra. Dobra, debeściaki, piszcie nazwy na tą dzielnicę, która teraz powstała, oraz na tą główne miasto. Tutaj trzeba jakąś bardzo zajebistą nazwę wymyśleć. Z ciekawszych na pewno będę się brał przykład, albo napiszę dokładnie takie, no zobaczymy, jak to będzie. Jak macie jakieś sugestie, piszcie w komentarzach, nie zapomnijcie o zostawieniu łapy w górę. Trzymajcie się ciepło, do kolejnego odcinka z Cities oraz z innych moich serii. Strzałka.